W 97 roku, tu gdzie teraz jestem, stała woda. Stała, bo wtedy nie były wały przygotowane, wały nie były zrobione, przepusty, śluzy. Wygląda to tak. Osiedle Maślice po tej stronie, Tracze Żarskie po tej stronie. No i Stabłowice tam za mną, ale to jeszcze tam het het. Wysypisko na Maślicach, stare wysypisko śmieci jest tu w tym lesie. No jak mówię, tutaj stała woda. Jak się uda na wał wjechać, pojedziemy na Bystrzycę. Dlaczego? A dlatego, że wszyscy mówią o Odrze, ale Bystrzyca potrafi pokazać swoje pazury. I to naprawdę. Pozdrawiam Bartka Święcickiego, bo dał mi temat, żeby podjechać z dronem na Bystrzycę, na Stabłowicę. Dopiero mogę dzisiaj, że powiem, wypłynąłem z miejsca, gdzie utonąłem. Będzie kiepsko z lataniem dronem, one nisko latają. Wszystko będzie widać na radarach, nie? Tam jest Bystrzyca dalej. Pojadę wałem, może się jakoś przemycę. Narrację będziecie mieli z drona w zasadzie do tego materiału, który teraz nagrywam, dlatego że <laughs> dron nie ma mikrofona, poza tym ja jestem na dole, a on będzie na górze. To, co teraz widzicie tam w tle, to jest wrocławska oczyszczalnia ścieków umiejscowiona na Janówku. Jestem na 60 metrach wysokości, więc jeszcze niewiele widać. Tak wygląda tutaj Bystrzyca. Ja jej nie pamiętam, że w 97 roku ona była tak wysoka. Słuchajcie, polecimy na ujście, to jest tam kawałek dalej, nawet Odrę widać już. <clears throat> Zobaczymy, co tam się dzieje. Tak, samochody, tam jest wojsko na dole, WOT. Dużo mnie minęli, dużo mnie oddziałów minęło z WOT-u. <clears throat> Nawet widać ich chyba teraz. Ja dobrze nie widzę, tutaj dopiero w domu będę widział to na monitorach, na obróbce. Słuchajcie, dobra, tu mamy ujście już. Zobaczcie, co się dzieje. Wprawne oko zobaczy tam w tle dalej ujście Widawy.
Teren zalewowy jest zalany poprawnie. Wały tutaj, gdzie jest oczyszczalnia, widzę, są szczelne. Nic tam się nie wylewa na te pola. Więc nie ma z tym problemu. Nie wiem, czy funkcjonuje, nie chcę nad nią przelatywać. Spróbuję się dostać teraz na most, który widzicie już stąd. Chyba ktoś zamyka szlaban. <clears throat> Słyszę właśnie, bo przyjechały samochody, więc chyba szlaban będzie zamknięty, żeby nie wchodzić. Sytuacja chyba się coś staje skomplikowana, co nieco widzę. Patrzcie, ile worków, folia, wszystko, żeby tylko nie przeciekał wał do oczyszczalni, bo to będzie skażenie straszne. To wszystko, te fekalia. Most Brodzki jest zamknięty. <clears throat> Nie można na drugą stronę przejechać. Przedostać się na wały. Kurde, jest źle.
Ten jest pierwszy, jest niższy niż tamten.
Tu nie jest dobrze. Tu nie jest dobrze. Chyba jeszcze większa woda będzie w tą Bystrzycą szła. Tu jest jakieś 200 metrów do, no może mniej, do Bystrzycy. Jest most kolejowy, do którego się już widzę nie dostanę, bo rzeka wylała na łąki. Bezpieczniej będzie dla mnie z dronem tutaj wystartować. Albo z tego wału po drugiej stronie, gdzie będę miał chyba nawet lepiej. Bo tu jest za dużo drzew. I coś wam pokażę. Ale zanim wam powiem, o co tu chodzi, dlaczego te prace odrzańskie są takie ważne? Ano dlatego, że są w cholernie niekorzystnym położeniu. Dlaczego?
Pracze Odrzańskie są tutaj. Będzie lepiej. Tu są Pracze Odrzańskie. Za nimi płynie Odra. Od wschodu. Od południa jest Ślęza, a od zachodu jest Bystrzyca. Mamy trzy rzeki, <laughs> trzy rozlewiska. Jakby wszystkie trzy, jakby naprawdę woda wypompowywała się z tych rzek przez wały, to tu się kamień na kamieniu ostanie. Zaleje i Pracze, i Stabłowice. Do Leśnicy chyba nawet dojdzie. Naprawdę. Nie jest dobrze. Masa ludzi pracuje przy umacnianiu wałów, a nie wygląda to na to, żeby coś opadało, czy byłby koniec tego wszystkiego. Dobra, idę na drugą stronę torów. Tak, tutaj płynie Bystrzyca. Zobaczcie sobie. Most kolejowy nad Bystrzycą. Rozdziela trochę Pracze i Stabłowice, można powiedzieć, ta linia kolejowa. Ponieważ tutaj, gdzie jestem, to jest wał. No, zgodnie ze sztuką pozalewało to, co miało pozalewać. Widać wał, który jest zrobiony. Świeży w zasadzie ten wał jest. <clears throat> Ścieżka rowerowa po nim biegnie. Tam w tle dalej zobaczycie Janówek i oczyszczalnię. I zobaczcie, jak się ta woda rozlała w tamtej części. Tam byliśmy po drugiej stronie parędziesiąt minut temu. A za mną Marszowice. Spróbuję się dostać bliżej ulicy Głównej, stamtąd się wznieść do góry i polecieć na Marszowice, żeby zobaczyć, co tam się wyprawia. Po lewej stronie te blokowiska to jest nowe osiedle na Stabłowicach. Tak jest dużo wody. Macie tu zooma jeszcze na oczyszczalnię ścieków i most, który teraz będzie na środku kadru. O, i razy oko. Dobra, lecimy. Czas, żeby helikopter do mnie wrócił. Jedziemy na Marszowice zobaczyć. W sumie tam na główną ulicę. Dobra, lecimy. Czas, żeby helikopter do mnie wrócił. Jedziemy na Marszowice zobaczyć. W sumie tam na główną ulicę. Za tymi drzewami jest moja szkoła, była. I za tymi drzewami tu jest też moja szkoła podstawowa, w której się uczyłem. Kiedyś muszę film zrobić. Gdzie się wychowałem, gdzie się urodziłem w ogóle. Na razie tyle. Lecimy dalej.
Takie gruzy. Kiedyś to było zakłady włókiennicze na Stabłowicach. To jest dobre miejsce, żeby się tu dronem wznieść, ponieważ Marszowice są za mną, za tymi drzewami zaraz most. Mamy Marszowice i tu Bystrzyca płynie zaraz, jak są te domy, widać, to za nimi jest Bystrzyca. Macie Stabłowice, proszę bardzo, to jest Bystrzyca. Zobaczcie, co się tam stało, jaka ta woda jest szeroka. Wszystko pozalewało. Wał, umocnione wały. <clears throat> Woda się zrównała z kładką na tamie. Ale woda. To wszystko jest teren zalewowy. Woda pozalewała wszystko dosłownie tam. Droga jest częściowo przejezdna z tego co widzę, bo tam gdzieś się woda dostała, działki pod wodą. Staw na ulicy Głównej. Osiedle, tu już mamy Stabłowice, widzicie teraz. Jest ten Weltex. No i Bystrzyca. <clears throat> Osiedle zbudowali przy samej wodzie. Znaczy w pobliżu rzeki po prostu i mają teraz problem, bo będzie zatapiać. Każda woda, która przyjdzie, będzie zalewała. Most kolejowy widzicie stąd, tam gdzie byliśmy poprzednio lotem. I w tle jeszcze macie daleko tam na górze, to jest oczyszczalnia ścieków na Janówku.
Tu jest most. Most jest zamknięty z obu stron. A tu jest tama. Tutaj jest odnoga. Woda, widzę, jest na równo z tym zejściem. Tam taki stopnie wodne. Taka kaskada duża, <clears throat> próg. Coś zrównał się z jednej i z drugiej strony.